Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do
Audi Q osiem, na rynku włoskim od dwa tysiące osiemnastego roku, to innowacyjny S U V, który oferuje ciekawe osiągi i niskie zużycie paliwa w porównaniu do średniej w segmencie, dobry wybór dla tych, którzy chcą jeździć eleganckim i wszechstronnym samochodem. Oto jego cechy. Audi Q osiem, stylistyka i wnętrze. Audi Q osiem stanowi idealne połączenie elegancji coupé i wszechstronności dużego S U V o długości cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Jest to najnowocześniejszy, wygodny, bezpieczny, ekscytujący i sportowy samochód wywodzący się z bardziej tradycyjnego Q siedem, ale bardziej dynamiczny. Q osiem jest dostępny tylko w wersji pięciomiejscowej i nie zabiera przestrzeni ze względu na podniesione nadwozie coupé, ale oferuje przestronność i bagażnik o dobrej pojemności, od sześćset pięć do tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć litrów. Pasażerowie mają dużo miejsca, ale tunel środkowy jest trochę niewygodny. Wewnątrz samochód oferuje mnóstwo technologii i przestrzeni, z luksusowymi wykończeniami, eleganckimi wstawkami w kolorze aluminium i doskonałym wyposażeniem nawet w ukrytych miejscach. Równie wyrafinowane są systemy wspomagające kierowcę, w tym jeden, który nieznacznie opóźnia otwarcie drzwi, jeśli wykryje pojazd zbliżający się od tyłu. Opcja Audi Q osiem, silniki i osiągi. Audi Q osiem jest napędzane silnikiem wysokoprężnym trzy kropka zero V sześć o mocy dwieście osiemdziesiąt sześć kilometrów, napędem na wszystkie koła i automatyczną skrzynią biegów. Podobnie jak wszystkie Audi cztery cztery z silnikiem wzdłużnym. Układ kierowniczy jest bardzo bezpośredni i wykorzystuje cztery koła skrętne dla maksymalnej zwrotności, podczas gdy zawieszenie jest pneumatyczne i zapewnia amortyzację i dobre trzymanie się drogi. Mechaniczny centralny mechanizm różnicowy Torsen w normalnych warunkach przenosi sześćdziesiąt procent momentu obrotowego na tylną oś, ale w przypadku poślizgu jest on automatycznie rozdzielany do siedemdziesiąt procent na przednią oś lub osiemdziesiąt pięć procent na tylną. Pomimo faktu, że jest to S U V homologowany jako hybryda, obecna jednostka nigdy nie porusza kołami, a jedynie może odzyskać energię podczas zwalniania, przechowując ją w dedykowanym akumulatorze czterdzieści osiem woltów. System pozwala więc na szerokie wykorzystanie wspomagania kierownicy, bez konieczności wciskania pedału gazu. Q osiem może więc poruszać się bezwładnie z prędkością od pięćdziesięciu pięciu do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Audi Q osiem waży dwa tysiące sto czterdzieści pięć kilogramów, Ale niemiecki Maxi S U V pozostaje zwinny i oferuje doskonałą przyczepność podczas hamowania i pokonywania zakrętów. Z drogą hamowania podobną do najlepszych samochodów sportowych. Audi Q osiem, ceny i wyposażenie. Audi Q osiem dostępne jest w trzech wersjach wyposażenia: Tiptronic, podstawowa wersja z asystentem ruszania, Audi Music Interface i wirtualnym kokpitem, automatyczną klimatyzacją komfortową, reflektorami Full L E D, asystentem parkowania plus, systemem nawigacji M I plus Z. MyTouch Response Tiptronic Sport, najwyższa wersja wyposażenia z pakietem zewnętrznym S-Line, adaptacyjnym zawieszeniem pneumatycznym Sport, sportowymi fotelami przednimi. Tiptronic Attitude, z Amazon Alexa, Audi Drive Select iPhone Box, Bank i Amp, Olufsen trzy D Premium Sound System, Audi Presence Front, z systemem ochrony pieszych i systemem kamer trzysta sześćdziesiąt. Ceny zaczynają się od siedemdziesiąt osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt euro, wzrastając do co najmniej osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset euro za najwyższy model. Mimo to wiele funkcji, w tym kilka systemów wspomagających kierowcę, pozostaje opcjonalnymi dodatkami. Obejmują one utrzymywanie pasa ruchu, monitorowanie martwego pola i rozpoznawanie znaków drogowych. Opcjonalne są również tylne siedzenia plus, które przesuwają się o dziesięć centymetrów i mają regulowane pochylenie. Znajdź swoje używane Audi na Brumbrum. A WordPress komentar Hello World.